Uwaga, widzowie, zagramy sobie teledysk, będzie próbny, później będzie ostateczny. Dawajcie lajki, żeby nam to wyszło na teledyskiem prawdziwym. Dobra, tu będą widzowie, będą tutaj, tutaj, gdzie tutaj pokazuję łapką, będą stali gracze, ale jeszcze nie ma ich. Dobra, tańczymy teledysk próbny. 3, 2, 3, 3, 2, 1, start.
Niagara. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala.
Razem ze mną!
Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i Po cukrze mi odwala.
Widzowie, dawajcie ze mną, klaski!
Po tysiącu wojankach zamknięta w kiblu klamka i sikam jak Niagara. Po cukrze mi odwala. Po tysiącu wojankach, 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 wojankach.
Uwaga, to był teledysk. Czekajcie, dawajcie subiki, jak najwięcej wbijamy, wbijamy dzisiaj 20 tysięcy. Do widzenia na prawdziwym teledysku.